Witajcie, dzisiaj zapraszam Was na masaż płytką gua sha. Będziemy rozluźniać napięcia e, szyi. E, I aby zacząć, nabierzcie sobie odrobinę oleju do masażu w dłonie. Rozetrzyjcie ten olejek w dłoniach. Ja jestem już tłusta, bo przyznam się Wam, że to już jest moje trzecie lub czwarte podejście do nagrywania tego filmu. Ale to nic. Rozgrzewamy, doenergetyzowujemy olejek, a następnie wsmarowujemy go w szyję. Obejmujemy szyję kciukami, to też już jest masaż i lifting szyi, a także twarzy. Przechodzimy do w, mm, wsmarowania olejku w boki szyi, w jeden, drugi i też tył szyi, tył, e, tą boczno-tylną powierzchnię szyi i pleców. I tutaj z drugiej strony również zabieramy ze sobą płytkę. Będziemy używać tego do masażu tego noska płytki gua sha, jak ja to mówię. I tym noskiem będziemy zczesywać napięcia, które kumulujemy podczas całego dnia. Zaczynamy od czesania tej właśnie części naszych pleców, mięśnia czworobocznego, który podciąga nam barki do uszu. Także czeszemy tutaj. Jeżeli czujesz, że Twoja ręka się męczy, możesz podeprzeć łokieć drugą dłonią. Oddychaj sobie spokojnie i zczesuj te napięcia. Dociskasz gua sha tak mocno, jak, jak po prostu, jak gdyby dobierasz ten nacisk do swojej wrażliwości. Tak, ja stosuję guaszę już od bardzo długiego czasu, więc dociskam mocno, ale jeżeli boisz się, że zrobisz jakieś siniaki czy wybroczyny, to po prostu delikatnie, delikatnie. Chwytamy guasha drugą ręką, dłonią ściągnij delikatnie platyzmę i czeszemy tutaj bok szyi. Idziemy takimi czeszącymi ruchami bokiem szyi. Guaszę trzymamy blisko skóry pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Chcemy tutaj pięknie wymasować bok szyi. Jeżeli trafisz na takie struktury jakieś, na przykład wydaje Ci się, że to są jakieś żyły czy jakieś zgrubienia podskórne, zostań tam troszkę dłużej, nie ciśnij mocno, delikatnie i postaraj się to, na, to miejsce rozluźnić.
Zostań tam właśnie troszeczkę dłużej i w ten sposób pracujesz po jednej i po drugiej stronie. Dzięki temu masażowi mm, przywracamy ruchomość naszej szyi, ponieważ ustawiają, y, ponieważ właściwie to przywracamy krążkom, y, kręgom y, ich tak, takie prawidłowe anatomiczne ustawienie, ich prawidłową pozycję. Będziemy też masować szyję, tył szyi przy kręgosłupie. I tu znowu poprawiamy przepływ. Dzięki temu masażowi nie tylko przywracamy anatomiczną długość naszym mięśniom, więc wydłużamy bok szyi, rozluźniamy barki, poprawiamy funkcjonowanie stawu ramiennego, yy, poprawiamy przepływ, odpływ limfy z twarzy, dopływ świeżej krwi do, do głowy, do mózgu, do twarzy. Tak. Rozmasujemy sobie całą tą, cały ten bok szyi oraz tył szyi i mięsień czworoboczny pleców. Na koniec delikatnie płytką gua sha zjeżdżamy bokiem szyi od góry do dołu kilka razy, ściągając, wyobrażając sobie, że tak tutaj pomagamy przepłynąć i limfie, i też ściągnąć to napięcie. Na koniec robimy sobie taką łódeczkę z dłoni i delikatnie też dociskając do, do, <clears throat> do boków szyi zjeżdżamy w dół. Powtarzamy wszystko na drugą stronę. No i to jest już wszystko. Jeżeli chodzi o więcej szczegółów, to zapraszam do siebie na zajęcia. Dzięki!